Czuwać to nie znaczy żyć w strachu ani lęku. Choć wiele osób uważa, że ta dzisiejsza Ewangelia właśnie jest o takim strachu. Nieprawda. Ta dzisiejsza Ewangelia jest o ogromnej tęsknocie. Jezus chciał nam pokazać, jak powinno wyglądać to prawdziwe czuwanie, to prawdziwe oczekiwanie na Jego przyjście. Trzeba się przepasać i być gotowym. Nie znaczy być idealnym, nie znaczy być perfekcyjnym. Jezus nie przyjdzie jak srogi nauczyciel, który chce wszystkie nasze błędy rozliczyć i nam pokazać. Jezus przyjdzie jako ktoś, kto nas bardzo kocha, a my powinniśmy na tą miłość umieć odpowiadać. Więc tak naprawdę ta Ewangelia jest zaproszeniem do tego, abyśmy codziennie kochali bardziej, abyśmy codziennie tęsknili bardziej za przychodzącym Jezusem.